Szanowni Państwo, dzisiaj w Sejmie mamy do czynienia z dużą burzą polityczną, natomiast pod tą zasłoną tej burzy politycznej podejmowane są decyzje, które dotykają milionów Polaków, decyzje dotyczące podwyżki podatków, bo dokładnie tak należy odebrać zapowiedź wczorajszą Donalda Tuska o tym, że zdecyduje się o tym, aby podwyższyć podatek na podstawowe produkty żywnościowe od 1 kwietnia 2024 roku, czyli de facto zlikwiduje tarczę VAT, jeżeli chodzi o ochronę przed podwyżkami cen żywności. Prezentem wielkanocnym od Donalda Tuska w koszyczku wielkanocnym będą wyższe podatki właśnie od 1 kwietnia 2024 roku i najprawdopodobniej niestety nie będzie to prima aprilis, tylko rzeczywistość, którą Polacy spotkają właśnie tego dnia. Dlatego dzisiaj apelujemy o to, aby marszałek Szymon Hołownia na tym posiedzeniu Sejmu odblokował jeszcze ustawę, którą posłowie Prawa i Sprawiedliwości złożyli w zeszłym roku już. Ona od zeszłego roku jest w zamrażarce Szymona Hołowni. Ustawę, która gwarantuje zerowy VAT na żywność jako rozwiązanie ustawowe, które zostałoby wpisane właśnie ustawowo do polskiego porządku prawnego.